Marcin, powiedz, do czego służą te dwa grzybki tutaj z przodu takie?
Dwa grzybki to są tak zwane kabestany, które służą do wybierania baksztagu. Tutaj z pokładu wychodzą dwa baksztagi. Do liny, która zmieniają się z jedną. Polega to na tym, że mamy wygląd bardzo szeroki i jak płyniemy na prawym halsie, wybieramy prawy baksztag, na drugim halsie wybieramy drugi.
Brzmi bardzo prosto. Czy takie jest w rzeczywistości?
Tak jest. Wystarczy ciągnąć albo luzować. Jedyne co, to trzeba być bardzo szybkim, bo generalnie założenie jest takie, które powiedzieli mi tutaj koledzy zawodowcy na pierwszym treningu, że zawsze jestem spóźniony. Także staram się nigdy nie spóźniać, aczkolwiek czasami wychodzi lepiej, czasami gorzej.
A powiedz mi, jakie konsekwencje są niedobrania tych baksztagów, nie wybrania?
Jeżeli nie wybiorę żadnego baksztagu, będziemy płynąć na przykład kursem pełnym, to maszt zostanie złamany. Nie będzie to oczywiście moja wina, <laughs> tylko wina tych z tyłu.
A nie masz tu?
Nie, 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 nie. Oczywiście nigdy nie jest moja wina.
A powiedz, Marcin, czy wybierasz to ręką, czy coś jeszcze masz do pomocy?
A nie, mam tutaj moją korbę. Korba jest bez zabezpieczenia, także mogę ją szybko wkładać i przekładać między kabestanami. Moja praca polega na...
Czyli rozumiem, że raz jest wybrane z jednej strony, raz z drugiej.
Tak jest, moja praca polega na kręceniu.
A ta linka zielona, to do czego ona służy?
Ta zielona linka jest to V foka, V genuły. Właśnie chłopacy czepiają ten V do żagla. Właśnie zmieniliśmy na mniejszego foka, ponieważ rozwiało się. Tutaj codziennie bryza.
A to nie jest tak, że im większy żagiel, tym lepiej?
No nie do końca, ponieważ chodzi o to, a to już nie do mnie pytanie, tylko do trymerów.